Dzień dobry, witam Was w dzisiejszym vlogu. Właściwie to nie będzie dzisiejszy vlog, tylko taki tygodniowy przed operacją, która już w piątek, a do szpitala idę w czwartek. O 10 się muszę tam zameldować. Wróciłam z biegania, deszcz mnie zmoczył, ale było cudownie, była taka energia. Biegłam sobie już pod koniec, jak biegłam ostatni kilometr, 12, to poczułam taką wdzięczność za ten moment, jak biegłam, jak zaczął padać ten deszcz i sobie pomyślałam, Jezu, a jeżeli to byłby ostatni dzień mojego życia, jakie to jest piękne doświadczyć tego deszczu, móc słuchać, jak on pada, jak brzęczy o liście, jaki to jest piękny moment. I tak sobie pomyślałam, jeżeli to jest ostatni dzień mojego życia, jeżeli to jest ostatni bieg mojego życia, to jest to też ostatni deszcz mojego życia i tak mnie to wzruszyło. Poczułam taką wdzięczność, że żyję w ogóle za takie najprostsze rzeczy. Dobra, i teraz pytanie, czy to nie spadnie? Ufam Ci, słuchaj, ufam Ci, ufam Ci. Wspaniały to był moment, naprawdę. Ale ten moment był wspaniały, dlatego że byłam tu i teraz. Byłam totalnie w tym miejscu, o niczym innym nie myślałam. Wyłączyłam aż sobie muzykę, bo tak to biegam z muzyką. Ale już jak zaczął padać deszcz tak bardziej intensywnie, to na ostatnie 2 kilometry wyłączyłam sobie muzykę specjalnie, żeby czuć, żeby po prostu słyszeć ten deszcz. Żeby słyszeć ten deszcz i to była najlepsza decyzja. Polecam życie tu i teraz. Nie jest to łatwe. Jak mamy TikToka, jak mamy Instagrama, jak te media społecznościowe nas cały czas kuszą. To nie jest to proste, żeby się wyłączyć. Ja też coś o tym wiem, ale jak już są takie momenty, że się wyłączam, to dzieje się magia. To zawsze mam wtedy jakieś takie, wiecie, święte swoje momenty, jakieś takie momenty wzruszenia, docenienia, wdzięczności za to życie, za to, że i żyję, za takie naprawdę najprostsze rzeczy. Najprostsze totalnie rzeczy. Jest piękne, życie jest darem. Naprawdę, za rzadko myślimy o życiu w ten sposób. I ja staram się codziennie budzić rano i uświadamiać sobie, że mam ogromne szczęście, że żyję.
Bo nie wiadomo, ile to będzie trwać. Nie wiadomo, ile mi zostało czasu. I może brzmieć to bardzo pesymistycznie, ale też bardzo dużo mi uświadomiła śmierć tego portugalskiego piłkarza z Liverpoolu, który miał 28 lat, więc był praktycznie moim równolatkiem. Zginął tragicznie ze swoim bratem 10 dni po swoim własnym ślubie, po wygraniu Pucharu Portugalii i nagle nie ma człowieka. Chwila, moment. Pękła opona. I koniec. Więc naprawdę cieszmy się tym życiem, cieszmy się tym życiem i doceniajmy każdy dzień. Nie pozwólmy sobie na zawiść, na żal, na to, żeby coś nas wstrzymywało przed życiem w pełni. Nie pozwalajmy sobie na to, naprawdę, żeby zawiść, żeby zazdrość brała nad nami górę, złość, jakaś obraza. Nie ma... Życie jest za krótkie na takie emocje, naprawdę. Życie jest za krótkie na trzymanie, chowanie urazy, na odkładanie rzeczy na później. Nie odkładajmy nic na później, bo naprawdę nam się wydaje, że my mamy czas, ale mamy go bardzo niewiele. Czas robić obiad. Dzisiaj obiad jest ekskluzywny, bo dzisiaj na obiad będą pieczone bataty, frytki z batata, ale słuchajcie, będzie stek, moje ukochane mięso. Ja steka najbardziej lubię krwistego. Niektórych może to zniesmaczyć. Ja wolę najbardziej krwistego, no ale może dzisiaj sobie zrobię takiego właśnie średnio wysmażonego. No i co jeszcze do tego? Jeszcze do tego pomidory będą i będzie avocado. Tak więc zaraz idziemy gotować wspólnie, ale na razie brak mi sił po tym bieganiu. Przebiegłam 12 km tempem takim chillerskim, bym powiedziała, bo nie biegłam na czas. Bardziej to było takie rozbieganie po dłuższej przerwie, bo ostatnio faktycznie z lęku przez jakiś tydzień nie biegałam, z lęku przed tą, że coś mi się stanie, wiecie, z tą torbielą czy coś, że ona, nie wiem, pęknie. Jedna lekarka mi powiedziała, że mogę dostać skrętu jajnika, ale na szczęście trafiłam do bardzo fajnego, normalnego lekarza, tego, który będzie mnie operował i on powiedział, że oczywiście może pęknąć torbiel, może się skręcić jajnik, ale na dobrą sprawę może się to stać równie dobrze podczas spaceru czy podczas siedzenia, więc po prostu żebym żyła normalnie, żebym sobie trenowała normalnie, chodziła na siłownię. Wiadomo, po operacji będzie trzeba trochę to tempo stonować, i odpocząć, no ale teraz mam jeszcze do operacji no te 5 dni, więc jeszcze chciałam wykorzystać je na maksa, właśnie chodząc na siłownię i sobie biegając, bo potem będzie mi tego bardzo brakować. Dobrze, idziemy do kuchni. Mili Państwo, <clears throat> oto jest stek z masłem ziołowym, z frytkami z batatów, z pomidorem i z avocado. Tutaj jest druga porcja, która na razie jeszcze dochodzi do siebie. No, więc uważam, że jest very nice. Więc teraz idziemy spożywać pożywienie. Słuchajcie, robię teraz wielkie próbowanie steka, żeby zobaczyć, jak wyszedł. Oblałam go jeszcze masłem ziołowym. Ups. Pokażę Wam zaraz jakiś kawałek, żebyście ocenili. No i uważam, że jest raczej idealny. Nie miał być krwisty, jest taki dobrze wysmażony, więc uważam, że nice.
So you can have the momentum going in the opposite direction that you desire, or as to start noticing all the good things. The other part of this is normalizing what you do desire in your nervous system, because like how having the person that you know isn't good for you watching your story offers you some relief, that comes
Mam teraz romantyczny wieczór w blasku świec, więc zaraz będę odprawiać swoje czary mary. Zobaczcie, jaki piękny świecznik. Więc będzie zaraz czary mary hokus pokus. Jeszcze pełniowe rzeczy muszę spalić, czyli wszystko to, co nie służy. Polecam Wam sobie taką świecę zapalić. Ja też na przykład w ramach oszczędności gaszę światło <laughs> w całym mieszkaniu i słuchajcie, ja chodzę ze świecą, <laughs> żeby sobie świecić, tak jak z pochodnią, więc polecam, jak na przykład jest gdzieś ciemno, podchodzicie ze świecą i już jest Wam jasno. Więc serdecznie polecam ten sposób oświetlenia. Jest bardzo romantyczny, jednakże jednocześnie jak i oszczędny. Więc polecam wieczory w blasku świec.
and not self-abandon <laughs> in anything, ever, and not in a second in your day. I mean, eventually
<laughs> Ostatnie dni przed operacją, więc trzeba korzystać. Trzeba korzystać, bo półmaraton się zbliża. I to nie jest żart. Jeszcze dogrzywka. Właśnie wczoraj się o tym przekonałam, że po prostu, że jak tą taką magiczną barierę przebiegłam, tak połowę ponad, no bo 11, to potem mi to ciało już tak biegło samo.
Złapiemy. No.
W sensie ja już po prostu nogi biegły, a głowa już była w takim stanie, jak jakaś zahibernowana, coś takiego.
No.
Więc już wtedy miałam ten moment, że właśnie, werdzielek jest, <laughs> że wtedy już uznałam, dobra, przebiegniemy to na luzie, te 21 kilometrów. I to był właśnie ten moment.
No.
Musiałam tylko przekroczyć ponad połowę, nie? Czyli te 12 kilometrów. A w którym momencie miałaś taki moment krytyczny wczoraj na tej dyszce, jak biegłaś?
Chyba na początku, bo się nie rozgrzałam w sumie. I tak jak już... No chyba na samym początku miałam taki...
Co, tak do drugiego kilometra czy do piątki?
Tak, no. Bo się nie rozgrzałam mądrze. Tak stwierdziłam, a dobra, dzida.
No właśnie, bo jak ty się rozgrzewasz przed każdym biegiem? Ty się właśnie nie rozgrzewasz.
No właśnie się rozgrzewam, ale wczoraj się nie rozgrzałam. I taka byłam... No nie.
Ja robię takie wymachy nogą, jedną i drugą. Co tam jeszcze robię? No kolana na pewno przyciągam do siebie, kostki, wszystko. Ale to nie trwa.
Ósemeczki, wiaderka.
Ósemeczki, ale to w sumie nie trwa długo, bo też krótko się rozgrzewam. Dobra, pani pierwsza. Pani pierwsza, pani pierwsza.
Tak, bo wczoraj miałam taki kryzys na dwójce, a potem to już było luzio.
Zapisuję właśnie swoje pomysły na następne filmy, więc nie pokażę Wam, co tutaj jest, ale możecie się spodziewać fajnych rzeczy. A kto jeszcze nie widział, tego zapraszam do obejrzenia vlogu z Malagi. Wjechał na kanał w niedzielę w południe, więc zapraszam, ponieważ bardzo jest autentyczny, fajny i naturalny i możecie trochę poglądać pięknej Hiszpanii, pięknej Malagi, więc zapraszam. A niedługo, Jezu, a niedługo kolejny vlog, taki przedoperacyjny.
Dobra. Jest już w miarę odcedzone. Tutaj się podgrzewa olej. I na gorący olej zaraz będziemy wrzucać mięso wołowe. Dobra, a tu mamy jeszcze kukurydzę. Ją sobie też odcedzimy. Dobra, tu przesypiemy sobie tą fasolę. I teraz jest czas na kukurydzę. To jest, słuchajcie, ekspresowy obiad. Naprawdę. On zajmuje tyle czasu, ile tylko podsmażenie mięsa i tyle. Bo potem dajecie po kolei kukurydzę, czerwoną fasolę, pasatę pomidorową, doprawiacie, a na drugiej patelni podgrzewacie sobie placek z tortilli. Oprócz tego sobie kroicie pomidory, sałatę, cebulę czerwoną, czy co tam chcecie jeszcze dodać. I to jest koniec. I to jest koniec obiadu, więc uważam, że świetny pomysł. Dobra, moja łopatka jest tutaj. To sobie też przełożymy na talerzyk. Dobra. I mamy to, to, to i to. Dobra, pasatę sobie potem również damy, czyli mamy to, to i to. Tak. Proszę bardzo. Tutaj mamy mięso, zaraz je będziemy dawać. No i są nam potrzebne jeszcze placki. Takie po prostu z tortilli, które będę zaraz podgrzewać. Nie będziemy, które będę. Mogę sobie jeszcze zapalić świecę, żeby mi było bardziej romantycznie. A co? Kto powiedział, że świece tylko się pali wieczorem? O, proszę bardzo, jest mi teraz bardziej romantycznie. <laughs> Jezu, ale ja mam fiuździ w głowie. To aż sama się łapię za głowę czasem. Dobra. Okej, już patelnia jest taka nagrzana, powiedziałabym solidnie, więc możemy nasze... O matko, ale mi prysnęło, Jezu. Więc możemy mięso wywalać. Możemy mięso wywalać. Zaraz Wam powiem, jakie przyprawy jeszcze użyję. Dobra. W międzyczasie wyjmuję sobie już sałatę i pomidory do krojenia. Sałata, resztka pomidora. Naprawdę, uważam, że jest to ekspresowy obiad. Ekspresowy.
Rachu, ciachu i postrachu. Dobra, ja sobie akurat pomidory kroję na takie małe kostki. Oczywiście można sobie kroić wedle własnego uznania. Na plastry, czy na cokolwiek tam lubicie. Ja akurat lubię na takie kostki sobie kroić. Więc także sobie pokroję również i tym razem. Dobra, zaraz będzie gotowe mięso. Let's pretend it's not the end of the world. To jest teraz piosenka, która cały czas mi leci, słuchajcie. Ja mam bujną wyobraźnię, więc sobie wyobraziłam, że jestem w piątek na pół godziny przed operacją i że pan doktor kochany pozwolił wejść moim przyjaciołom do mojej sali. I ja jestem z nimi i słuchajcie, robimy sobie imprezę The Last Dance do tej piosenki. A potem jeszcze na sam koniec dołącza do nas, do tańca, mój pan doktor i tańczymy razem. Moi wszyscy przyjaciele odchodzą na boki. Tak bujna jest moja wyobraźnia. Tak bujna jest moja wyobraźnia i nie pytajcie. Boże, słuchajcie, to jest mój ulubiony obiad. Ja go kocham nad życie. Jak miałabym wybrać jakiś jeden obiad, który bym jadła do końca swoich dni, to byłby ten. Tego może jeszcze o mnie nie wiecie, ale ja się nigdzie nie ruszam bez tak zwanej mojej przyjaciółki Szczotki. Więc przyjaciółka Szczotka idzie zarazem ze mną, bo się czeszę tak średnio 500 razy na dzień. Ale niesamowite, że one są tak oswojone, nie? Że się w ogóle nie boją.
No idzie do ciebie.
<laughs>
Chodź.
Jaka słodka. Boże, a tu są kolejne.
Do nogi.
Ale ile ich, słuchajcie, dzisiaj jest? Czy ich zawsze jest tyle?
Teraz mi non stop lata po głowie, tak mniej więcej 12.
No.
Nie lubię,
Tak.
Czy to jest podróba Guessa?
Nie no, Guess.
I nie podróba?
że to to?
Jezus Maria, tak.
Jezu, ale to musiało kosztować miliony monet.
No nie kosztowało milion, bo to jest mgiełka.
<laughs> Gdzie są wiewiórki? Tak jest. <laughs> O, i tam, patrzcie, i tam jest wiewiórka, jedna, druga, trzecia. Znowu są trzy. Wiewióreczki. Nie mamy orzechów, żeby im dać.
Nie.
Nie mamy. No to tu pan, to nie wejdą nam do kieszeni. <laughs> Tak jak to mojemu dziadkowi kiedyś wlazły. A się tak przestraszyłam, bo mu wlazły po nodze prosto do kieszeni kurtki. To było dramatyczne. Strasznie się przestraszyłam wtedy. <laughs> Czy było to wystarczająco artystyczne?
Nie. Bardziej.
Co bardziej?
Musisz bardziej.
Ale co bardziej?
Wyżej.
Wyżej?
Tak.
Musisz mi pomóc.
Zrób tak do tego. Zrób tak na łóżku operacyjnym.
<laughs> Po operacji, jak się tylko budzę.
Jak się położysz na tym łóżku operacyjnym, zrobisz tak do góry te nogi i zrobisz fikołka i tak obrócisz się do tego lekarza. Też była.
Robimy akrojogę, ale to byś się musiał położyć na trawie. Moglibyśmy zrobić taką pozycję. Jedna osoba musi leżeć i zdejmuje buty i wtedy tutaj mam twoje kolce biodrowe, trzymam cię za ręce i ty fruniesz. Robisz taką pozycję, że jesteś prosty, tu masz ręce, nogi masz do tyłu i fruniesz.
Ile udźwigasz na wypychu nóg?
O Chryste, no nie wiem, czy udźwignę ciebie.
Nie.
Ja bym chciała pojechać do Indii, do asramu. A potem wrócić.
Mhm.
Właśnie opublikowałam nowy film na kanale. Kiedy odpuszczasz kontrolę i zaufasz, uzdrawiasz swoje ciało. Więc polecam Wam obejrzeć to. Tylko już tyle zostało z mojej tortilla de patatas. Bo ona była taka okrągła jak ta patelnia, ale oczywiście wszystko zjadłam na raz i teraz zostało mi już tylko tyle. Dzisiaj mam taką fazę na gadanie po hiszpańsku i po prostu cały dzień gadam sobie ze swoim wyimaginowanym Hiszpanem i mam do niego pretensje. Po prostu kocham tak spędzać czas. Kocham. Na przykład dzisiaj mu mówiłam tak.
Estábamos tan cerca como amigos y de repente tú decidiste que ya no quieres tener nada conmigo, que no quieres compartir esa vida conmigo. Y yo no quiero tener que preocuparme, ¿no? Por las cosas que haces y me gustaría tener esa claridad y quedarme tranquila, sin dudas. Y tú no me vas dando esa claridad que yo necesito. No i właśnie tak sobie gadamy cały dzień, nie? Cały czas, cały czas. Więc jak się uczycie języka, to polecam Wam gadanie samemu do siebie. To jest super, czy po angielsku, czy po hiszpańsku, czy po włosku, zależy jakiego tam języka się uczycie. Ale jak nie macie na przykład towarzystwa, bo jesteście, nie wiem, sami w domu i aktualnie gotujecie obiad, tak jak ja, to mega polecam tą technikę, żeby po prostu gadać sobie do siebie i opowiadać sobie jakąś historię. Czy to się kłócić, tak jak mówię, z wyimaginowanym Hiszpanem, czy opowiadać coś, czy... no mówię. Spoko jest też gadać z czatem GPT, on Wam potem na przykład, jeżeli go o to poprosicie, no to potem Wam poprawi błędy, wytłumaczy konstrukcje gramatyczne, powie, kiedy ich używać, więc jeżeli nie macie obecnie żadnych jakichś zajęć, nie wiem, korepetycji czy coś, to spoko jest gadać samemu do siebie, a potem na przykład ewentualnie sprawdzać to z czatem GPT, żeby wytłumaczył Wam jakieś zagadnienie gramatyczne albo powiedzieć mu, żeby Wam to powiedział na inny sposób. Więc to mega polecam. A dzisiaj na obiadek jest tortilla de patatas, słuchajcie. Jak przystało na hiszpański dom, który mam w Polsce, tortilla de patatas musi być. Boże, jaka pyszna. Tortilla de patatas z cebulą. Wspaniała. Jedyna rzecz, jaką potrzebujecie, żeby przygotować, to są jajka, cebula, ziemniaki i olej. Koniec. I robicie to jak takiego normalnego omleta, tylko że najpierw dajecie cebulę, żeby się usmażyła, potem dajecie ziemniaki, no i na końcu wrzucacie jajka i niech się ścina, tak jak omlet. Przepyszna. Jezu, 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 Jezu. <laughs> Matko, cieszę się jak głupi do sera, bo dzisiaj wypuściłam ten filmik, który już możecie zobaczyć na kanale pod tytułem Autentyczność ma moc i również pod drugim tytułem, że jak odpuścisz kontrolę i zaufasz, to uzdrawiasz swoje ciało, swój system nerwowy, swoje ciało, swój umysł. I wypuściłam go 2 godziny temu i właśnie napisał do mnie Pewna osoba do mnie napisała, bardzo mi bliska, napisała, że tym filmikiem zainspirowałam ją, tą osobę do czegoś, co już chciała zrobić od bardzo długiego czasu i teraz w końcu potraktowała ten mój dzisiejszy film jako znak. I mega, mega się jaram, słuchajcie. I to jest po prostu miód na moją duszę i w takich sytuacjach się przekonuję, że jakby to, co robię, ma sens i że to jest również moja droga, którą powinnam podążać. Takie wiadomości są dla mnie na wagę złota i cieszę się, że to może dać jakąkolwiek wartość również komuś innemu, że na przykład kogoś to skłoni do podjęcia jakiejś decyzji, którą już chciał podjąć jakiś czas temu. To po prostu, Jezu, aż mi się płakać chce ze wzruszenia. Takie momenty to są dla mnie święte momenty. One są, słuchajcie, na wagę złota. Pozdrawiam Was razem z moim papierem toaletowym, bo właśnie zrobiłam zakupy cięższe, żeby po szpitalu już nie musieć łazić. Jezu, musiałam się z tym podzielić, bo mam ekscytację fest. Więc mam nadzieję, że idźcie, oglądajcie ten filmik. Mam nadzieję, że Was również zainspiruje do tego, żeby być odważnym, żeby chwytać to życie za rogi, bo w końcu życie jest jedno i nie ma czasu do stracenia.